Start ognia!
Strzelnica Nietoperek koło Międzyrzecza, dziewiąta edycja Longshot, zawodów, które skupiają tych, którzy pasjonują się strzelaniem długodystansowym, ale również i żołnierzy, ponieważ jest to formuła wymiany doświadczeń między środowiskiem cywilnym a nami żołnierzami. Najważniejsze dla armii jest to, aby posiadać żołnierzy, którzy będą perfekcyjnie posługiwali się bronią. Ale nie tylko żołnierze będący w służbie, ale również żołnierze rezerwy. Tutaj na tym placu to potencjalni rezerwiści, którzy mogli być wykorzystani w sytuacjach kryzysowych.
Jak pan ocenia tegoroczny Longshot w kontekście pierwszych edycji tej imprezy?
Oczywiście słońce chwali się po zachodzie, więc za wcześnie, żeby oceniać, ale jestem praktycznie pewny, że będzie znowu lepszy niż poprzedni, a wszystkie poprzednie były też doskonałe albo wspaniałe, także akurat w tym wypadku możemy mówić o tym, że impreza praktycznie nie ma żadnych złych stron. Tutaj się wszyscy dobrze bawią, dość dużo uczą się, bo to nie jest tylko sprawdzian, to jest również nauka. No i widzimy postęp w ciągu 9 lat, jakość strzelców, ich strzelania, ich broń zmieniła się praktycznie nie do poznania. Gdy przypomnę sobie pierwszych zawodników, którzy startowali z bronią myśliwską i w zasadzie mieli duże kłopoty, żeby trafić na 300 metrów, to w tej chwili widzę, że broń jest, jak to się mówi, topowa. Właściwie nie ma takiej dobrej broni, która by tu nie była reprezentowana. Zawodnicy naprawdę strzelają dobrze i to dotyczy i wojska, i cywilów, i naszych zagranicznych gości.